Tę historię opowiedział mi mój wujek. Mając dwadzieścia lat, pojechał ze swoimi trzema kuzynami na ryby. Wieczorem, po udanym połowie, zaczęli się pakować, ale jako że droga była słabo oświetlona, a do domu mieli ładnych parę kilometrów, postanowili rozbić obóz i wrócić do domu następnego ranka. Ustalili trzygodzinne warty, żeby przypilnować sprzętu i zadbać o swoje bezpieczeństwo w dziczy. Mój wujek i jeden z kuzynów spali jako pierwsi, a po trzech godzinach zmienili się z pozostałą dwójką. Kuzyn, z którym mój wujek miał pełnić wartę, był ledwo przytomny, więc wujek powiedział mu, aby się przespał i że poradzi sobie sam. Po godzinie wujek usłyszał hałas dobiegający z krzaków za namiotem. Pomyślał, że to jakieś zwierzę zwabione zapachem złowionych przez nich ryb, więc próbował je odstraszyć kijem. W końcu szelest ustał i już miał wracać do namiotu, kiedy nagle znów to usłyszał. Wszedł więc w zarośla, aby to sprawdzić, a za nimi znalazł małą polanę z rosnącym na jej środku wysokim drzewem. Gdy zerknął w górę, dostrzegł kobietę siedzącą w koronie drzewa. Miała długie, ciemne włosy, które zwisały do samej ziemi. Jej sylwetka była szczupła, a skóra blada. Wujek nie podejrzewał istoty o dobre zamiary, więc postanowił ją uprzedzić i chwycił jej długie włosy. W wiosce krążyło wiele legend o dżinach i złych duchach, a wujek wiedział, że jeśli nie zacznie działać szybko, to on i jego bliscy nie dotrwają do rana. Według wierzeń włosy są słabym punktem dżinów i gdy ktoś je trzyma, te są bezbronne. Istota zaczęła krzyczeć i próbowała wyrwać się z uścisku wujka, ale ten trzymał się mocno jej włosów i nie dawał za wygraną. Wiedział, że jeżeli to zrobi, to zginie. Dżin zaczął go błagać i obiecał mu bogactwa, jeśli tylko go puści. Wujek nie wie, ile minęło czasu, ale dżin w końcu się poddał, a on natychmiast zasnął z wyczerpania, wciąż trzymając jego włosy w dłoniach. Obudził się, gdy już świtało, otoczony przez swoich kuzynów, którzy wyglądali na zdezorientowanych. Gdy zapytał ich, co się stało i dlaczego tak się na niego gapią, ci wskazali na jego rękę. Wtedy uświadomił sobie, że w dłoni trzyma martwego, czarnego kruka.